Udział w wyborach to moralny obowiązek każdego Polaka. Nie inaczej jest na Darze Młodzieży, choć organizacja komisji wyborczej na statku to nie jest łatwa sprawa.
To jest nasz obywatelski obowiązek i ja uważam, że wszystko trzeba zrobić, żeby to dobrze wyszło. E, Także mamy komisję wyborczą i wszystko jest przygotowane, urna gotowa. E, Będziemy karty do głosowania e, drukować w najbliższych dniach. E, Wszyscy się zgłosili na listę. E, Zrobimy co, co należy.
Na Darze Młodzieży komisję wyborczą zorganizowano w jednym z najbardziej reprezentacyjnych miejsc, w salonie kapitańskim.
Obowiązują nas dokładnie te same przepisy i te same obwarowania formalne, które dotyczą obwodów i okręgów wyborczych na lądzie. Mamy powołaną komisję wyborczą, która składa się z pięciu osób, dwie osoby z załogi stałej i trzech praktykantów. Lokal wyborczy znajduje się w salonie kapitańskim na rufie. Będzie przygotowana urna, będzie wydzielone miejsce do głosowania.
Głosy po przeliczeniu zostaną przekazane specjalnym systemem elektronicznym do Centralnej Komisji Wyborczej.